Chwała niech będzie Wszechmogącemu Bogu, a wam pokój, bracia i siostry. Swego czasu, jest to za czasów dni Pana Jezusa Chrystusa, kiedy Pan Jezus w tym ciele chodził po ziemi, miał spotkanie, rozmowę z ludźmi, którzy czytali Boże Słowo. No oczywiście musimy rozumieć to, że w tym czasie nie było Nowego Testamentu. Czytali Stary Testament i szukali tam, żeby znaleźć życie, żeby znaleźć ratunek. I Słowo Boże mówi tak, piąty rozdział, trzydziesty dziewiąty werset Ewangelii Jana. Badacie Pisma, bo sądzicie, że macie w nich żywot wieczny, a one składają świadectwo o mnie. Szukali, badali miejsca, aby mieć życie wieczne. Oczekiwali, że będą wypełniać, będą realizować, znajdą życie wieczne. A Chrystus Pan mówi o tym, a one wszystkie składają świadectwo o mnie. Kiedy w drodze do Emaus, kiedy po swoim zmartwychwstaniu Pan Jezus dołącza się do uczni i im zaczyna wykładać pisma, które mówią o Nim, od Mojżesza przez proroków. I dalej jest napisano, kiedy spożywali posiłek, kiedy łamał rybę, łamał chleb, jedli rybę, otworzyły się ich oczy i zobaczyli, że to jest Chrystus. Bracia i siostry, życie, które mamy w Jezusie Chrystusie, nasze chrześcijaństwo, nie jest tylko, nie jest jakąś religią, nie jest tylko jakimś teoretyzowaniem, ale Chrystus jest obecny pośród nas. Bóg w Duchu Świętym jest w nas i pośród nas. Jest realny. Jest jako osoba, która jest na tym miejscu, tak jak za czasów, gdy chodził Chrystus Pan w ciele po ziemi, uzdrawiał, uwalniał ludzi, pokutującym dawał nowe życie. Dzisiaj On jest obecny pośród nas. Jest realny, żywy Bóg. I taką sam ma autorytet, taką samą miał moc, jak jest opisane w Ewangelii.
To, co Chrystus Pan, będziemy dzisiaj tę Wieczerzę Pańską. To, co bym chciał zwrócić uwagę, dzisiaj był ten werset cytowany, ale wrócę od tego wersetu i przejdę potem do Rzymian, piątego rozdziału, Ewangelia Jana, trzeci rozdział, ten cytowany, bardzo znany werset szesnasty. Albowiem tak Bóg umiłował świat. Albowiem tak Bóg umiłował całą ludzkość, wszystkich żyjących na ziemi, wszystkich największych wrogów Jego, wszystkich najgorszych grzeszników, wszystkich najbardziej zademonionych ludzi, jacy byli, jacy są. Bóg tych wszystkich ludzi umiłował, ukochał i posłał swojego Syna Jezusa Chrystusa. I napisano, każdy, kto w Niego wierzy, kto w Niego uwierzy, Bóg uczyni wszystko dla ludzkości, ale każdy, kto w Niego wierzy, jest napisane, nie zginie, kto wierzy, nie, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. W liście do Rzymian, piąty rozdział, będę czytał od szóstego wersetu. Wszak Chrystus, gdy jeszcze byliśmy słabi, we właściwym czasie umarł za bezbożnych. Rzadko się zdarza, że ktoś umrze za sprawiedliwego. Prędzej za dobrego gotów ktoś umrzeć. Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, kiedy daleko byliśmy od Boga, kiedy bluźniliśmy Bogu, kiedy nie chcieliśmy nic z Bogiem mieć wspólnego, byliśmy wrogami Boga, kiedy byliśmy grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Chrystus oddał swoje życie za nas, za wszystkich ludzi. Kiedy dla nas jest to Boża łaska, napisano, że gdy czytając ten szesnasty werset, nawet wracając trzeciego rozdziału, napisano, tak ludzie szukali, tak ukochali Boga i Go znaleźli. Nie napisano tak. Napisano, to Bóg umiłował świat. To Bóg ukochał wszystkich ludzi. Wszystkich. Tych, których my dzisiaj nie chcemy rozmawiać. Z którymi może nieraz są dla nas, no, obcy w pewnym sensie. Ci, którzy, no, zdaje się, no, coś wspólnego. Bóg ich ukochał. Ukochał każdego człowieka. Umiłował ten świat.
I kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, nie kiedy byliśmy już zbawieni, kiedy już znaliśmy drogę, ale kiedy byliśmy grzesznikami, Chrystus za nas umarł. Jest to Ewangelia. Jest to dobra nowina dla każdego człowieka, który uchwyci się przez wiarę Jezusa Chrystusa, zbawiony będzie. Będzie miał żywot wieczny. Jezus w Duchu Świętym jest obecny dziś pośród nas. To nie jest teoria. To nie jest jakieś tam filozofowanie, czegoś szukanie. On jest. On jest obecny, aby błogosławić, aby zmieniać życie. Dał Tobie nowe i mi życie. Umarł za mnie i za Ciebie. A było wspomniane, abyś był Jego światłem. Abyś mógł potrafił innym zanieść Ewangelię. Aby to miłość, którą Bóg umiłował cały świat, mogła być w Twoim sercu dla ginących ludzi żyjących wokół Ciebie. Jacy by nie byli, jakiego by nie byli statusu społecznego. Bóg ukochał, umiłował wszystkich i oddał swoje życie za nas. Tym bardziej, mówi obietnica, wspaniała obietnica dla Jego ludu, dla Jego dzieci. Zresztą kiedy dzisiaj, zanim przypomnę, spojrzymy na swoje życie, jak często swoim postępowaniem ranimy Chrystusa. Jak swoim postępowaniem nie przynosimy zawsze chwałę Bogu, ale czasem przynosimy Jemu wstyd. A On nas miłuje i kocha. On nas zbawia, nas prowadzi, posyła swoje słowo, dotyka się naszego serca i tak pragnie, abyśmy się zmieniali na Jego obraz i podobieństwo. Abyśmy mieli Jemu podobni, abyśmy, jak brat Stasiu wspomina, abyśmy dogodzili Bogu. On przyszedł, On jest w nas i pośród nas. Tym bardziej więc teraz, usprawiedliwieni krwią Jego, będziemy przez Niego zachowani od gniewu. Jeśli bowiem będąc nieprzyjaciółmi zostaliśmy pojednani z Bogiem przez śmierć Syna Jego, tym bardziej będąc pojednani dostąpieni zbawienia przez życie Jego. W nas, można byłoby dodać.
A nie tylko to, lecz chlubimy się też w Bogu przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez którego teraz dostąpiliśmy pojednania. Kiedy pojmujemy, rozumiemy, co Chrystus dokonał na Golgocie za twoje, abyś ty i ja miał życie wieczne. Wiedzieli, jak Bóg umiłował świat. Nie tylko mnie i ciebie. Nie tylko ty jesteś tak umiłowany, ukochany przez Boga. Bóg kochał wszystkich ludzi i pragnie, aby wszyscy zrozumieli, że On dał swoje życie. Dał ukrzyżować się, dał umrzeć. Zgodził się z wolą ojcowską, aby zapłacić cenę za wszystkich ludzi. Jak On mnie i ciebie miłuje. Zobaczcie, zachowuje od gniewu, uwierzyłeś w Niego. On ci dał życie wieczne, pojednał ciebie z Bogiem. I On tak bardzo pragnie, aby moje, twoje życie zmieniało się. Aby tą miłość, którą On ciebie mi ukochał, abyś odwzajemniał. Ile możesz odwzajemniać Jemu. On dał swoje życie za ciebie i za mnie. On oddał swoje życie. Jak bardzo chce, aby się zmieniało nasze życie, abyśmy zrozumieli, pojmowali i kochali Boga. Jak potrafimy. Napisano z całych sił, z całej woli swojej, wszelkim całym myślą swoją, wszystkim, całym swoim jestestwem kochali Boga. Jeżeli pojmujemy to, zaczynamy odwzajemniać, nasze życie zaczyna się zmieniać. Słowo Boże, przy, przez poznawanie Słowa Bożego przemienia się życie, bo chcemy podobać się Bogu. Bo On oddał swoje życie za mnie i za ciebie. I to napisano, no jeszcze za sprawiedliwego, może nie tak szybko, no za dobrego, by się znalazł ktoś gotów oddać życie. Bywa tak, że ludzie z jakiejś idei oddawali swoje życie. No, nie spotkałem się, żeby ktoś życie oddał za wroga. Żeby, nie mówię o ludziach wierzących, którzy poznali Chrystusa i powinni za Nim iść, ale ci, którzy nie znają Boga, są z innych, no żyją w tym świecie, żyją jak ten świat, żeby oddali swoje życie za wroga. Wiele jest w tym dzisiaj na świecie i wojen, no to wszystko jest, ma miejsce za naszą wschodnią granicą na Ukrainie. Można spytać, z jaką ideą. Niektórzy walczą za jakąś ideę. Czy ona właściwa, niewłaściwa, walczą. Ale żeby ten, który po drugiej stronie stoi barykady, oddał swoje życie za swojego wroga, tego nie znajdujemy. Nie ma takich przesłanek nigdzie.
A Chrystus Pan to uczynił dla mnie i dla ciebie. Wspominamy Jego śmierć. Wspominajmy to, co On uczynił z miłości, co Bóg uczynił z miłości dla człowieka. I wiedzmy, że przychodzimy, biorąc chleb, sięgając, biorąc ten kielich, wyciągając rękę po chleb, że Pan, On jest obecny pośród nas. To jest fakt, to jest realność, to jest rzeczywistość. To nie jest tylko... Dzisiaj coraz trudniej tym ludziom żyjących w Europie, coraz trudniej zwiastować Ewangelię. Oni wszystko muszą być zmaterializowane, wszystko musi być zmierzone, gdzieś dodane, wszystko musi być w sposób taki materialny, widoczne. Gdy mówisz o świecie duchowym, to jest realny, mało w niego wierzą. Nawet z diabła, który tyle zła czyni, który ich zniewala, oni się śmieją, mówią, że nie ma. Świat duchowy jest, jest ta realność. I Bóg odkupił nas, dał nam życie, jest pośród nas i napełnia nas swoim Duchem Świętym. Realnie zamieszkuje w naszych sercach, aby nas błogosławić, aby zmieniać nasze życie. On ma moc, aby przekształcać twoje i moje życie, posyłać swoje uzdrowienie do twojego, do mojego życia. Jest Chrystus realny. On jest realnym Bogiem, żyjącym w Duchu Świętym, dzisiaj będący przede wszystkim w Jego Kościele, pośród nas i w nas. Przystępując do stołu, przyjdźmy z tą myślą, z tą wiarą, że On jest. I On ma moc dać błogosławieństwo tak, jakie potrzebujesz do swojego życia. To, czego oczekujesz od Niego. On oddał życie na Golgocie. On tak ciebie ukochał. On ciebie nie zostawi. On ciebie nigdy nie opuści. Zapłacił tak wielką cenę. Służ Jemu. Idź za Nim. Poważnie podchodź do życia za Chrystusem. Idź za Nim. Całe Słowo. Nowy Testament już mówi o Jezusie, jeszcze w tym czasie nie było, ale cały Stary Testament wskazywał na Chrystusa. I ci to zrozumieli, słuchacze, pojęli to i było miejsce miejsce w Ewangeliach, oni to zrozumieli. Czyli Jezus, zbaw mnie. Jezus, przebacz mi. Oni pojmowali, że On jest Bogiem, On jest realny, On jest obecny pośród nich. I doznawali od Niego uzdrowienia, przebaczenia, przemiany życia. Czyli grzesznice mówi, idź, odpuszczone są grzechy twoje. Oni wiedzieli, że to Jezus jest tym Zbawicielem. Oni spotkali się z Nim.
Dziś w Duch Święty jest obecny pośród nas. I On po dziś, kiedy realnie jest, spotyka się z Nim, On zmienia twoje życie. On przebacza twoje grzechy. O, krew Chrystusa Pan obmywa twoje serce. Gdy przyjdziemy w modlitwie z wyznaniem grzechów, bądźmy tą wiarą, taką malutką wiarę, ziarka gorczycznego, no maluśka wiara, że Jezus jest obecny pośród nas i ma taką samą moc, jaką miał, gdy czytam na, na stronicach Ewangelii, bo On jest Bogiem, który się nigdy nie zmienia, który jest zawsze ten sam, którego Ojciec posłał na ten świat, aby wykonać Jego plan, Jego wolę, zbawić ten zagubiony, zatopiony w grzechu świat, aby dać im nowe, cudowne, wspaniałe życie, w dodatku życie wieczne w Jezusie Chrystusie. Amen.